Cześć, tu Paweł z Forquad. Dzisiaj przyjechaliśmy do Alana, do Dębicy, po to, aby z nim porozmawiać o tym, co w tym momencie robił na quadach, jakie ma plany na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, a wiem, że tych planów troszeczkę jest, ponieważ startował w Polskiej Lidze A T V, Młodzieżowej Lidze A T V. W tym momencie już nam zdradził, że będzie jechał w innym cyklu jeszcze dodatkowo rajdowym, także zapraszamy Was do obejrzenia tego filmu, dowiecie się więcej, jak się przygotować do tego sportu, jakich miał mentorów, co by chciał jeszcze w życiu osiągnąć, bo kupa przygód jeszcze przed nim. Cześć Alan, opowiedz coś o sobie, kiedy zaczęła się Twoja przygoda z quadami?
Zaczęła się w wieku czterech lat, jak tata mi kupił pierwszą pięćdziesiątkę tak zwaną, y, Yamaszkę, no i później już szliśmy Chińczykami w górę. No i przenieśliśmy się już coś na coś większego, na Kanamy sześćset pięćdziesiąt, zaczęły się obozy, zaczęły się treningi z Tomkiem Kudełką, tak zwane dziki i, i no i później już rajdy, rajdy, rajdy.
Pozdrówko.
Brakowało mocy, zrobiliśmy osiemset R. No i już pozbyłem się Kanama i jest to właśnie te dwa sprzęty, które siedzimy na nich.
Okej, a może od początku, bo mówisz, że w wieku czterech lat była Yamaszka, a później były Chińczyki. To jak to było?
Tak, tak.
Tak to poważnie, że najpierw Yamaha, później na Chińczyki poszedłeś?
Tak, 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 tak. No to nie, nawet nie wiem, skąd ta pięćdziesiątka się wzięła u nas y, pod domem, y, ale tak <laughs> szczerze mówiąc, no to tak, Chińczykami później jeździłem, a później się przenieśliśmy na Markowca.
W, w jakim wieku zacząłeś wystartować pierwszy raz w zawodach i na jakim kładzie?
Y, wystartowałem w wieku gdzieś około dziesięciu lat i to był Can-Am Renegade sześćset pięćdziesiąt i był to wyścig bodajże y, tropem Żubra, u, też u Dzikiego, w osadzie Ostoja wtedy był wyścig, to pieczątkowy i wtedy się udało zdobyć pierwsze miejsce. Chyba na, to był pierwszy mój wyścig wtedy.
No to jak za pierwszym razem był pierwszy wyścig, było pierwsze miejsce, czyli same jedynki, no to podejrzewam, że smak, że, że chęć została do tego, żeby to kontynuować. I dalej od, w tym momencie masz lat siedemnaście, masz siedemnaście lat, czyli powiedzmy siedem lat startujesz w zawodach.
Tak, tak.
Ile mniej więcej zawodów przejechałeś? Mniej więcej, nie musisz być super.
O, ciężko powiedzieć, ale mi się wydaje, że z ponad pięćdziesiąt będzie. Może nawet koło stówki.
Grubo. Grubo. Czyli y, masz, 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 masz tą pasję w sobie. Czy ta pasja w tobie narasta, czy ona się wygasza, czy może ci to już, może ci to zbrzydło?
Był chwilę taki moment, że mi się nic nie chciało nawet na, na quada wsiadać i wolałem pójść na przykład na trening hokeja i sobie pograć w hokeja, a na quada to nie wsiadałem w ogóle.
Mhm.
Ale odkąd tak pojechałem już ta, tata, mama, no jedź, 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 no to już tak zaczęło i teraz mi narosło bardziej i cze- kupiliśmy nowy sprzęt, będziemy jeździć mocniej.
Dobra, czyli, czyli tak pomijając parę, parę elementów twojego życia, yy, czyli parę kładów, yy, ostatnim przed Polarisem co było kładem? Jak, jaki kład był ostatni przed Polarisem?
Ka- y, przed Polarisem był Can-Am Renegade osiemset R.
Mhm. I ile lat na nim przeleciałeś?
Y, rajdów?
Lat rajdów, tak. No.
A no to gdzieś koło sześciu, pięciu, coś takiego.
Lat czy rajdów?
Y, lat.
Lat, a czyli długo na Can-Amie. Teraz jest Polaris, czemu jest Polaris z ciekawości?
To jest ciężkie pytanie. Masz. Nie lubiłem Can-Ama, a czy nie lubiłem Polarisa, ale nie wiem, jak to się stało w sumie.
<laughs> W sensie,
Ta, tata miał i już tak zostało. Do...
tak zostało. Często się z tym spotykam, bo obsługujemy tysiące klientów, ci, którzy jeździli na Can-Amie i jeżdżą teraz na Polarisie, częściowo oczywiście odwrotnie, co jeździli na Polarisie, jeżdżą na Can-Amie. Odwieczna walka ech, Polarisa i Can-Ama. No wiecie, można się pośmiać zawsze, prawda? E, czyli co, ter- ale teraz jest Polaris, ale co uważasz, że jest lepszą maszyną, czy jednak y, mógłbyś teraz wrócić na Renatę, czy na przykład na najnowszego Outlandera G trzy i może by okazałoby się ciekawszą maszyną dla Ciebie? Co myślisz?
Ja uważam, że każdy z tych właśnie, co wymieniłeś, trzech quadów jest do innych terenów. Moim zdaniem pralka to jest do zapierdzielania quad, cross country, takie wyścigi. Renegade, drapki, wyścigi takie, no jak yy, Hunt the Wolf, Race to Hell, a Outlander bardziej turystyka.
Nie umawialiśmy się na nic, pytam go teraz na żywo, tak jak myśli, bo dokładnie myślę tak samo i tak właściwie jest. Wszystko Alan sprecyzował tak, jak ja też uważam, także mamy tutaj pierwszą nić porozumienia. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w sezonie co robiłeś i co Ci się udało osiągnąć?
Pojechałem całą polską ligę A T V. Udało mi się w niej zdobyć drugiego wicemistrza Polskiej Ligi A T V. I w sumie to tak z poważniejszych wyścigów to, to było to tylko.
Gratulacje. Czy, to, czy tutaj mówimy o, młodzieżo, o młodzieży, czy mówisz o Openie, czyli
Yy, nie, mówię o klasie Challenge.
w klasie Challenge? Mhm.
To pomiędzy.
Dobra, gratuluję dwudziestego czwartego, ale już mamy luty dwa tysiące dwudziestego piątego roku i z tego, co w kuluarach już powiedziałeś przed rozmową, to to, że nie zamierzasz zakończyć na Polskiej Lidze T V yy, i albo inaczej. Powiedz ty dokładnie, jakie masz plany na dwa tysiące dwudziesty piąty rok?
Plan jest taki, że jedziemy Orlena, Orlen Super Race. A nie, przepraszam, Super Race, bo już teraz nie Orlen. I Polską Ligę A T V i może kilka rund pobocznych, jakiś, jeszcze może jakiś Endurance Masters się wejdzie też w grę. O, wracając to w sumie do Endurance Masters, to mam dwa tysiące dwudziesty trzeci, mamy mistrzostwo w klasie Youngsters dwa No tak do szesnastego roku życia.
No właśnie, bo teraz siedzimy na dużych maszynach, czyli na Scramblerze, wcześniej mówił o Renegade'cie, tak? Bo to...
Nie, to była ośka. Akurat tu właśnie nie powiedziałem ośka.
Tak, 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 oczywiście, do tego właśnie zmierzam, tylko wcześniej był Renegade sześćset pięćdziesiąt na osiemset zrobiony, tak?
Tak, tak, tak.
No właśnie, a Alan wcześniej jeździł na ośkach i tutaj właśnie zdobywał w Niemczech, tak?
Niemcy, Czechy i Polska.
Mhm.
Wyścigi były.
Czyli zaczął jak większość, tylko bardzo, bardzo szybko przeszedł na dużą maszynę, bo na tej ośce jeszcze mógłbyś jeździć kupę lat, prawda? Jesteś...
Tak, tylko już, już mi się to znudziło, można tak powiedzieć.
Trzeba sobie urozmaicać. <laughs> Czyli co, lepszy, lepszy, lepszy fan na, na przykład na takim Scramblu niż na ośce dla ciebie?
Yy, ośka, za mało treningów, też mało, za mało, trochę jeżdżenia, tor, tak dalej. A tutaj mogę wyjechać sobie koło domu, sobie pośmigać, potrenować. Coś się znajdzie ciekawego, jakieś górki, pagórki, dziury, coś potrenuję, zakręty. A ośka no to na tor, bo to po łące nie ma sensu jeździć.
Dokładnie, pamiętam to, bo, moje, bo moja przygoda z quadami też się zaczęła od osiek, to ja tam się potukłem do dwa tysiące szesnastego roku. No i później się też przesiadłem na duże maszyny, troszeczkę w innym wieku, no ale tutaj fajnie usłyszeć, że, że to może w tym momencie go bawi, w tym momencie ciebie to może bawić i że doceniasz właśnie to, że można już od razu poorać w większych błotkach, bajorkach, czy też się popieczątkować. Okej, Alan, mam do ciebie jeszcze takich kilka dodatkowych pytań, które sobie zanotowaliśmy i to, o co często pytają nasi klienci, tudzież twoi czasem rywale, czy też towarzysze różnych zawodów. Po pierwsze, co najbardziej lubisz w jeździe na kładzie? Prędkość, adrenalinę, rywalizację, co cię najbardziej pociąga?
Rywalizacja, lubię się pogonić, prędkość też. Yy, psycha mi nie siada, umiem trzymać gaz, moim zdaniem. Umiem gonić. No i bardziej mi się wydaje, że takie pogonienie się za kimś, to jest fa- fajnie jest wyprzedzić, z-, za-, pomachać jeszcze nawet przy okazji może. <laughs> To bardzo fajne, mi to sprawia bardzo fajne, no.
Dobra, a powiedz mi, e, ile razy w tygodniu trenujesz na kładzie? Oczywiście teraz nie, nie patrz na to, bo jest zima, więc to wszystko jest utrudnione, mieszkamy w Polsce słonecznej, ale <laughs> mniej. E, ile standardowo, jeżeli jest sezon, e, trenujesz na kładzie, czy może też trenujesz na siłowni, może też uprawiasz jakieś inne sporty?
Jak już jest taki przełom gdzieś, pewnie kwiecień, już takie wiosna, no to się zaczyna tak, że rano jest zazwyczaj trening boksu, później yy, coś, coś też na tym treningu siłowego, a wieczorkiem działamy na kładach, tak?
Ile razy na kładzie siedzisz w tygodniu? Raz, dwa, trzy, trzy razy.
To z trzy, z trzy, z trzy. Teraz w zimę w sumie staram się codziennie siedzieć wieczorem. I tak koło...
Ale tak w garażu czy jeździć?
Nie, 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 jeżdżę tak koło szesnastej do osiemnastej w sumie codziennie.
To mnie zadziwiłeś. To mnie zadziwiłeś.
No, jest zimno, jest zimno, ale da się przeżyć. <laughs> Nie, ja tutaj jeżdżę sobie w kółeczko, tam y, robię takie zakręciki, jakieś dziury, mam takie fajną prostą z takimi, no, z radzieckimi dziurami troszkę, to tam lubię sobie polecieć y, z, przy stu na godzinę gdzieś.
Ale masz jakiś tor tutaj, czy...
Bardzo fajnie to robi pod ręce, bo jak męczą się jak skurczysyn. Takie po pół metra dziur, dziury, może nawet więcej. I ładujesz po nich.
Mhm. Sąsiedzi cię kochają, prawda?
A lubią, lubią.
<laughs> No, lubią go. Czyli musi nie szkodzić.
Ale problemów nie mam, problemów nie mam.
Alan, oboje siedzimy na Scramblerach, które bardzo dużo wybaczają, jeżeli chodzi właśnie zawieszeniowo, są obecnie najlepszymi maszynami, jakie są. Dodatkowo widzę, że masz zamontowanego flexa zarówno tu, jak i tu, czyli to ci ułatwia. Dużo trenujesz, no to cóż więcej, no to sukcesów życzyć. Ale jeszcze parę pytań do ciebie miał będę. Co zostało zmienione w tym kładzie, bo ja akurat siedzę, po to, żebyś ty był bliżej, to ja siedzę na tym. To jest dwa tysiące dwadzieścia pięć Polaris Scrambler tysiąc S i on był przygotowany przez R D Racing.
E, tak, tak.
Tak, no to chłopaki znają się, pozdrawiam serdecznie was, bo też się dobrze znamy. Co tutaj z takich większych rzeczy zostało przerobione?
No to tak, no to zawieszenie T F X yy, nowe, bo się różnią yy, akurat w tym, a w tym się różnią dosyć.
Hmm?
Dolot do paska na pewno jest yy, włoż-, yy, zamontowany. Wydech, kierownica flex, coś tam chłopaki z dyframi porobili, pozmacniali. No drążki kierownicze wzmacniane, no to to jest akurat normalna rzecz.
Okej, to Alan powiedział, ja też y, Scramblery dość dobrze znam, to tak, większość rzeczy wymieniłeś. Masz flexa, masz... Yy, masz...
A, jeszcze pompa hamulcowa, sportowa, y, zaciski, zapomniałem jeszcze wspomnieć o zaciskach dwutłoczkowych z przodu. Na każdym kole akurat są zaciski dwutłoczkowe, bo to no, nowy rocznik wychodzi z tyłem na y, dwutłoczkowymi. No i tam jeszcze porozłączane mam wentylatory.
Dobra, Alan, wiemy, co chcesz robić w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, będzie to Super Race, cały cykl masz, masz zamiar przejechać, masz Polską Ligę T V, jeszcze jakieś dodatkowe zawody przewidujesz w dwudziestym piątym roku?
Może jeszcze kilka rund y, Endurance Masters pojedziemy, ale to czas pokaże i no właśnie, dokładnie czas. <laughs>
Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, e, dwudziesty piąty opo- opowiedziałeś, a co <laughs> będzie? Czas pokaże, czas pokaże.
Na pewno, na pewno, pewnie, jasne. Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
E, a co dalej? Co myślisz? Co możesz robić w dwudziestym szóstym, siódmym, ósmym? E, z Dakaru ściągnęli e, kłady niestety, ale nie wiem, czy słyszałeś o takich zawodach jak Le Touquet, czy plaża?
Kłady. Plaża. Plaża.
Czy takie, takie imprezy cię mogą realizować, no tam masz trzysta, pięćset quadów, potrafisz wystartować. Czy właśnie, czy masz jakieś inne ambicje, czy tak?
A, przepraszam, przepraszam, kibic-, kibicujemy Adamowi. Adam się ściga na plaży w ten, w ten, w ten weekend, więc bardzo kibicuję mu. Trzymam kciuki za niego.
Trzymamy oczywiście, Adaś, jest siła jak zawsze. Yy, kłopot tylko taki, że gdy ten film wyjdzie, wyjdzie, to Adaś już będzie po zawodach.
Wiem.
Więc...
Wiem, ale będzie mu miło, jak to, jak to będzie, nie?
Oczywiście, że tak. Adaś Krysiak, ogień.
<laughs>
Dobra, ale wróćmy, wróćmy, wróćmy. Nie odwracajmy kota ogonem, bo kot jest tylko jeden i jest w Warszawie, pan prezes go posiada, a ty mi opowiedz, jakie masz takie marzenie quadowe, czy jest takie w twojej głowie marzenie, co byś chciał zrobić poza tym, poza Polską?
Jest trochę, no, najlep-, najlepiej było jakieś mistrzostwo świata, ale to nie wiem, jakie tam są dokładnie, to musiałbym się zagłębić w ten temat, jakie są rajdy o mistrzostwo świata czy o puchar świata. No, no na pewno to są baje, więc nawigacja i te sprawy, ale to jeszcze nie mój wiek. Jeszcze trzeba poczekać przynajmniej z dwa lata. Po skończę osiemnaście lat, myślę, żeby coś postartować może jeszcze w bajach, ale to jeszcze zobaczymy. Też myśla-, myślałem w tym roku z tatą o wystartowaniu w Race to Hell.
Mhm.
W Kancie nie myśleliśmy, ale myśleliśmy o Race to Hell, bo też taki chłopak mnie nakręcił, szesnastolatek z Polski.
Mhm.
Pozdrawiam Olka, pozdrawiamy Olka, pozdrawiamy Olka.
Pozdrawiamy go, czy nie? Okej, okej.
Ale no niestety za dużo tego, ja też jestem na nartach wtedy, <laughs> więc
Okej. Czy tak podsumowując, yy, chyba myślę, że to wszystko robisz rozsądnie, bo w tym roku tutaj dwa cykle, czyli cykl zarówno y, przeprawowy, chociaż tyle o ile, bo te Polska Liga A T V to nie jest, nie jest do końca przeprawa, bo tam się te rajdy mieszają. Masz cykl szybkościowy Super Race'a, yy, dodatkowe zawody, które ci się mogą objawić, czyli tak naprawdę masz to poukładane. Widzę, że nie masz planu na za rok, na za dwa, na za trzy, to chyba dobrze. Dlaczego? Bo tu możesz, myślę, że pokazać to, co potrafisz. Masz jakichś takich konkurentów, których się najbardziej obawiasz, yy, których wiesz, że musisz gonić yy, w tych zawodach?
zależy o jakie zawody pytałem, czy Super Race, czy Polska Liga, bo w polskiej lidze no jest, jest kilku takich, no trzeba się z nimi pogonić, ale no to zobaczymy, jak to będzie. A w, sup-, w Super Race'ie startuję akurat, poleciałem już grubo, bo startuję w dwugodzinnym wyścigu Quad cztery na cztery, tam gdzie startuje Adam od kilku lat już. Nie, nie stwierdziłem, że nie, nie, nie jadę w debiutancie, w lajcie, bo chcę się pościgać dwie godziny, zobaczyć jak to jest.
Mhm.
Może zabłysnąć w tym roku, zobaczymy.
Mhm.
No i pościgać się, tak?
Ale no, rywali na, na, na razie nie myślę o tym, tylko myślę o tym, żeby dojechać do mety Ca-, y, cały i szczęśliwy.
Okej, tego Ci życzymy, będziemy Cię na pewno śledzić, będziemy Cię obserwować i wspierać. Ehm, powiedz proszę widzom, gdzie można Ciebie zobaczyć.
Na Instagramie, na Facebooku. W sumie to tyle.
W linkach zamieścimy odnośniki do Twoich socjali. Okej. Ale czy coś, chciałbyś jeszcze coś dodać?
Nie, mi się wydaje, że już wszystko.
Dzie- dzięki śliczne za spotkanie. Kibicujmy młodym zawodnikom, chłopakom, którzy mają pasję, którzy coś w życiu chcą robić poza oglądaniem na przykład Facebooka, tylko faktycznie żyć na przykład tam na tych socjalach. Zapraszam Was do śledzenia Alana, kibicowania. Zapraszam również na forquad kropka p l, gdzie można znaleźć co? Wyposażenie do quadów, bo tym my się akurat zajmujemy. Dzięki śliczne, do zobaczenia. Alan, Fiona i ogień na dwa dwa pięć.